Cześć, Romuald Remus, prezes zarządu Fintecom Spółka Akcyjna. Jestem co-founderem, współwłaścicielem spółki Fintecom S.A. Odpowiadam za całokształt spraw związanych z rozwojem spółki. Jeżeli macie jakieś pytania związane z komunikatorem albo z samą kampanią crowdfundingową, to zapraszam na GG numer 44.
Cześć, Jarek Rybus, jestem pełnomocnikiem zarządu Fintecom S.A. do rozwoju komunikatora Gadu-Gadu. Przede mną duży cel rozpalenia polskiej marki na nowo i mam nadzieję, że wspólnie to zrobimy. Jeśli macie pytania o rozwój komunikatora Gadu-Gadu, GG, piszcie do mnie na GG numer 6. Do pogadania!
Mamy dwa podstawowe wskaźniki. Pierwszy to jest liczba użytkowników, drugi to jest dochód, jaki nam generuje jeden użytkownik. I to są takie dwa główne wskaźniki, jakimi się kierujemy. W tej chwili mamy ponad 400 tysięcy aktywnych użytkowników w komunikatorze Gadu-Gadu. Biorąc pod uwagę również klientów z usług finansowych, no to można powiedzieć, że mamy już około 500 tysięcy. Biorąc pod uwagę, jaki przychód generuje spółka i sumując ilość użytkowników komunikatora z klientami z usług finansowych, mamy taki podstawowy wskaźnik, który mówi, że z jednego klienta, użytkownika mamy w tej chwili ponad 8 zł od osoby. I zakładając ekspansję komunikatora w Unii Europejskiej, ta ilość klientów i użytkowników powinna nam dynamicznie wzrosnąć. A ponieważ usługi finansowe będą również osadzone w komunikatorze, więc zakładamy również, że wartość generowana przez jednego użytkownika będzie nam również rosła i liczymy na to, że w perspektywie kilku najbliższych lat przychody spółki wzrosną kilkukrotnie.
Nasz pomysł na GG, na polską kultową markę jest taki, aby uczynić z niej super aplikację. Pierwszą super aplikację na rynku europejskim, poprzez którą możecie nie tylko utrzymywać kontakt ze znajomymi, poznawać nowych znajomych, ale również, wyobraźcie sobie, grać w gry ze znajomymi, kupić bilet na parking, kupić bilet na koncert albo nawet zamówić audiobooka. To wszystko w ramach jednej super aplikacji GG App. Już wkrótce, dzięki Waszemu zaangażowaniu, to będzie możliwe. Z pełnym poszanowaniem prywatności i danych użytkowników, którzy pozostaną w ramach Unii Europejskiej. Rozwijajcie GG z nami.
Nie zakładaliśmy specjalnie minimalnego progu powodzenia emisji, dlatego że mamy kilka etapów celu emisyjnego. Najdroższy z nich to jest technologia, ale również zwiększenie zespołu programistów, zwiększenie zespołu marketingowo-sprzedażowego. Także w zależności od tego, jak będzie przebiegała crowdfunding, z jakim powodzeniem, będziemy etapami realizowali te nasze cele. Mamy też finansowanie ze środków własnych, bo komunikator Gadu-Gadu osiągnął już rentowność, więc w zależności od tego, jak będzie przebiegał crowdfunding, będziemy w stanie szybciej lub troszeczkę wolniej zrealizować nasze cele.
W pierwszej kolejności chcemy wprowadzić usługi, opcje bardzo dobrze znane Wam z innych komunikatorów. Lajkowanie wiadomości, edycja wiadomości, usuwanie wiadomości, no bo różnie bywa, a także rozmowy audio-wideo, no bo chcemy się kiedyś zobaczyć, a także dla Waszego i naszego bezpieczeństwa szyfrowanie end-to-end.
Zakładamy trzy możliwości wyjścia z inwestycji. Pierwsze to pojawiła się nowa możliwość, czyli tablica ofert na platformie emiteo. To jest jeden ze sposobów. Drugi, zakładamy, że spółka będzie wypracowywała zyski. Jeżeli to nastąpi, no to będziemy się też również dzielili dywidendą z akcjonariuszami, ale docelowo w perspektywie 2-3 lat chcielibyśmy wejść na New Connect i to będzie kolejna forma wyjścia z inwestycji.
Prowadzimy obecnie kilka rozmów z firmami, dzięki którym jednocześnie wzmocnimy przekaz, komunikację marki GG, ale jednocześnie stworzymy możliwość do rozwoju naszych usług. Przykładowo, wdrożyliśmy już w oparciu o nasze dedykowane rozwiązanie GG Chat, wspomagany sztuczną inteligencją i w oparciu o nasz najnowszy komunikator GGapp, bardzo wygodne rozwiązanie w pełni wprowadzone komercyjnie przez Gadu-Gadu. Drugim przykładem jest wydanie specjalnej kolekcji odzieży z marką Urban City, opartej na kultowych motkach Gadu-Gadu. Piękna kolekcja, która już dzisiaj jest dostępna w internecie i w sklepach. Dzięki temu wspieramy naszą markę. Kolejnym przykładem to jest nasze dedykowane rozwiązanie dla platformy sklepów internetowych. Sprzedawcy dzięki tej platformie i naszemu dedykowanemu rozwiązaniu będą mogli w czasie rzeczywistym rozmawiać z kupującymi. Super rozwiązanie dostarczone przez Gadu-Gadu. Już teraz nad tym pracujemy. Kolejne to promowanie płatnej wersji Gadu-Gadu Premium, GG Premium, dzięki której użytkownik otrzymuje wiele korzyści, ale również dzięki współpracy z platformą szwedzką BookBeat otrzymuje dostęp W konkurencyjnych cenach do audiobooków. Podsumowując, prowadzimy wiele obiecujących rozmów. Wiele z tych współprac już się materializują. Nasze rozwiązania dedykowane, o których może bardzo się nie chwalimy, już pomagają w codziennym biznesie wielu firmom, a już wkrótce kolejne rozwiązania wprowadzimy.
Strategicznie, długoterminowo, tak w horyzoncie do 2030 roku chcielibyśmy być taką cyfrową platformą pierwszego wyboru w Unii Europejskiej. A cel jest dosyć ambitny, ale chcielibyśmy stworzyć aplikację all-in-one, czyli aplikację, która zawiera w sobie wiele różnych funkcjonalności. My już częściowo to mamy w komunikatorze, czyli chcemy mieć i rozmowy audio-wideo, rozmowy tekstowe, czaty, płatności, e-commerce, rozrywkę i to wszystko z poziomu jednej aplikacji. Nie to, co dzisiaj jest, że każdy musi mieć w telefonie załadowanych 100 aplikacji różnych, każda jest od czegoś innego. My chcielibyśmy podstawowe, najważniejsze funkcjonalności zgromadzić w jednej. Szacujemy, ponieważ dotychczas komunikator Gadu-Gadu tak naprawdę opierał się tylko na społeczności polskiej. Chcielibyśmy zerwać z tym przekleństwem średniego rynku, gdzie rozwój komunikatora na tyle dynamicznie postępował zaraz od początku, kiedy został wprowadzony na rynek, że twórcy zadowolili się przestrzenią i ilością użytkowników, jaka była w Polsce. My chcielibyśmy wyjść na rynek europejski, w pierwszej kolejności Unii Europejskiej. Na to nam pozwala nasza licencja wydana przez Komisję Nadzoru Finansowego, gdzie paszportowaliśmy naszą licencję na wszystkie kraje Unii Europejskiej i możemy usługi finansowe wprowadzać we wszystkich krajach. Czyli ta nasza aplikacja będzie miała również usługi finansowe, stąd ten rynek unijny jest jakby pierwszym celem. Statystycznie rzecz biorąc, cytując dane z Eurostatu, w Unii Europejskiej jest dziś 460 milionów użytkowników, z tego 80% z nich codziennie używa internetu, co daje jakieś 360 milionów. I gdyby nam się udało zagospodarować chociaż 2% użytkowników, to mielibyśmy dodatkowe 7 milionów użytkowników plus to, co już mamy w tej chwili. Także to jest taki nasz cel strategiczny w najbliższych kilku latach. Na początku muszę wrócić do tego wątku, że Fintecom S.A. jest krajową instytucją płatniczą, czyli świadczymy również usługi finansowe na podstawie udzielonego nam zezwolenia przez Komisję Nadzoru Finansowego i te usługi w tej chwili stanowią 2 miliony przychodu spółki, natomiast systematycznie rosną nam przychody z samego komunikatora Gadu-Gadu i z tego jesteśmy bardzo zadowoleni, dlatego że osiągnęliśmy próg rentowności jesienią zeszłego roku. Przychody z Gadu-Gadu rosły 2022-2023 wzrosły o ponad 100%, potem o 4%, kolejny wzrost był o 36 6%, co spowodowało, że osiągnęliśmy rentowność. A w jaki sposób zarabiamy? Zarabiamy przede wszystkim no niestety z emisji reklam. Jest to coś niechciane, ale pracujemy nad tym, żeby nie było uciążliwe dla użytkowników, ale niewątpliwie przynosi to znaczny procent przychodów osiąganych przez komunikator. Szacuję, że to jest w granicach 30%. Natomiast ponad 60% przychodów mamy dzięki kontom premium, które nazywamy GG Premium. W tej chwili to jest ponad 13 tysięcy użytkowników, którzy opłaca co miesiąc te konta i to zapewnia stały strumień przychodów. Niewątpliwie ci użytkownicy w ten sposób wspierają rozwój komunikatora, bo bez kont premium, no nie będę ukrywał, komunikator nie byłby rentowny. Dodatkowo mamy linki afiliacyjne, bezpośrednie własne sprzedaży i to, czy w modelu revenue share zarabiamy, udostępniając pewne wasy. Przykładowo mamy z firmą BookBeat ze Sztokholmu, udostępniamy ich kody rabatowe za audiobooki i dzięki temu też mamy jakieś dodatkowe wpływy. Także to są takie podstawowe źródła przychodów z komunikatora, no ale też warto jest odnotowania, że nasza nowa aplikacja GGapp dla firm, którą monetyzujemy w modelu SaaS-owym, zaczyna przynosić pierwsze przychody. Tam mamy 25 kont pierwszych dla firm darmowych, ale jeżeli ktoś wykupuje większe pakiety, to są już wtedy za niewielką opłatą. Więc plus dodatkowo mamy już pierwsze prowizje z GG Walletów, czyli z naszej aplikacji pozwalającej na natychmiastowe płatności, no ale zasilenie GG Walleta jest tam malutki procent, który pozwala nam utrzymywać tą aplikację.